Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was Brawl Stars. Zaczekajcie chwilę. I witam się z wami na początku filmiku tym oto moim nowym zadymiarzem, który mi się odblokował za poszczególne poziomy. Ranga oczywiście trzecia, nazywa się Lola. Po części przewodniczka, po części aktorka. To prawdziwa diwa i gwiazda Brawlywood. Atakuje szałem i ma super atak będący skoncentrowaną emanacją jej ego. Czyli można jej używać, żeby wyprowadzić dobre ataki. Mam tutaj jeszcze sporo zadymiarzy, ale na razie wejdźmy sobie tutaj do sklepu i zobaczmy, jakie są przydatne nagrody. Jak widać nic nie ma, to wychodzimy teraz z tego sklepu, a powiem wam, że liga klubowa dopiero zacznie się za 6 godzin i 25 minut. Gorąca strefa i tam jeszcze mecz mocy, ale to dopiero se zagram później po filmiku. To będzie akurat premiera tego filmiku z Brawl Stars moją nową zadymiarką Lolą. Ma na razie trzecią rangę, moc pierwszą, a 20 pucharków. A do kolejnego zadymiarza pozostało mi chyba jeszcze tam z ponad 800 pucharków. 8000, a mam na razie tych pucharków 7341. Otworzyłem wczoraj sobie paczkę zadymiarza i wyskoczyła mi oczywiście ta Lola. Więc pomyślałem, że wezmę ją sobie, bo jest nawet dosyć dobra. Zagrałem ją sobie wczoraj, jak wiecie, 3 mecze i dobrze mi się sprawdziła. Może w lidze klubowej też tak nie będzie zawodzić. Tutaj jako szalik ma potrzebnego lisa. No dobra, przetestuję wam tą Lolę dla was w tym meczu i zobaczycie, jaka ona jest niezła. A może kto wie, strzeli nawet gola. Ajajaj, trafiła we mnie strzelaczka wyborowa. Ale może kto wie, wygramy ten mecz. No mało włos, a prawie bym tą Shelly trafił.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Jeśli chodzi o filmik, to zawsze mam ciężko. O! Nagle mi się udało. Znakomicie.
Ojojoj. Traf nią, dobrze. I uważaj na te latające piruety tego tutaj. Dobrze.
Oh, so I'm a joke to you?
No i zobaczcie, strzeliłem gola. Mówiłem wam, że jest niezła, ale jeszcze musimy wygrać cały ten mecz.
Steal the show.
He, Spino the Show. Brawliwood, coś ekstra. No i znakomicie, wygrana. Mówiłem wam, że jest niezła, tylko trochę wybuchów nie zaszkodzi, żeby ta gwiazda stała się niesamowitą gwiazdą. No dobra, teraz jakieś aktualizacje pomeczowe sprawdźmy. Karnet zadymiarski. O, tutaj na przykład pisze, zadaj 5000 punktów obrażeń z bólem. Aktualizacje pomeczowe są takie, że można sobie wybrać tutaj dowolną, no wiecie co, dowolne różne takie zadania. Ja na przykład wybiorę z knockout, ale nie to, nie kandydaci dnia codziennego, tylko skalebele. Powiedzmy, ten tutaj knockout będzie dobry i teraz zobaczycie, jak ona się spisze. Lecimy.
Kids, follow mommy. Glitz and glam.
Dobrze.
A lady has to be the bad guy.
Jest, załatwione. Jeszcze tylko jedna wygrana i już można powiedzieć, jesteśmy w domu. Sprawdza się dobrze.
Oh, honey, you think you were in time to steal the show?
Jeszcze tylko El Primo nam został i jest, znakomicie. Wygrywamy ten mecz. Mówiłem wam, że jest dobra. Ale jeszcze mega trudne wyzwanie zaliczę. Wezmę sobie to starcie w parze, bo kto by grał solo? No i gramy. Ten filmik może będzie trwać do 8-9 minut i szybko się skończy. 5 drużyn mamy do pokonania, więc musimy zdać z siebie wszystko.
Oh, so I'm a joke to you?
Jest załatwiona. Jest, zaczekaj na mnie. Jeszcze 10 sekund zostało. Musisz poczekać na mój powrót.
Ready for my close-up? Excuse me.
Musimy uważać.
Glitz and glam.
Dawaj, traf go. Jest. Jeszcze tam jeden zadymiarz został. Jeszcze ten strzelec wyborowy nam został. Jeszcze ktoś nam został. No i jest, wygraliśmy. Żadnej porażki na filmiku i na domiar dobrego zdobyłem pierwsze miejsce. Moja drużyna jest na pierwszym miejscu. Twoja drużyna jest na pierwszym miejscu. No, chociaż tyle. To teraz jeszcze raz zagramy w piłkę nożną, ale ostatni raz na koniec tego filmiku. I jeszcze przy okazji pozdrowię wszystkich, których nie pozdrowiłem, a niniejszym są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Maxa Wójcika, pozdrawiam... O kurde, jak mnie załatwił. Pozdrawiam Simpiulki, pozdrawiam Simpiulki 2, pozdrawiam Julcię OK, pozdrawiam Maksymiliana Milewskiego, pozdrawiam Kamila Madena, pozdrawiam Kamila Kosztego, pozdrawiam Nakroma TV, jeśli tu jest, pozdrawiam Krystiana Kirschnera, którego nie ma tutaj u mnie na YouTubie. Pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, którego również nie ma tutaj na YouTubie. Pozdrawiam Najka i nie pozdrawiam Kubusa 22 i nie pozdrawiam Czyksa. Pozdrawiam Tomka Piotra Kuncińskiego, pozdrawiam mojego brata Dominika i pozdrawiam całą gildię TNC.
Kurde, załatwiła mnie. No i to wszystko z tych pozdrowień. Pozdrawiam jeszcze widz znajomych i pozdrawiam jeszcze Onerisa. No tutaj będzie ciężko, ale kto wie, może wygramy.
The show needs me!
Milan, brawo! I jeszcze pozdrawiam wuja i Killera Panku.
So I'm a joke to you?
Jeśli to widzicie, to chcę, żebyście zobaczyli ten filmik. Jeszcze pozdrawiam mistera Mati, jego 2137. O, akurat gadałem i pozdrawiam, a tu nagle skończyłem całe spotkanie. Ten filmik będzie przesłany na premierę filmiku z Brawl Stars i tak właśnie się też żegnam z wami moją nową zadymiarką. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się ten mój jakże przefajny filmik o wbiciu rangi i o ulepszaniu zadymiarza, żeby zdobyć zadymiarza, bo ma się bardzo dużo pucharków, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć. O i PS, można tego zadymiarza zdobyć dzięki wbiciu dużej ilości pucharków i dzięki wygranym meczom. No to tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa.